Inteligencja kontra wiedza. Zadajmy kolejne pytanie. Czy maszynę będzie można w ogóle uznać kiedyś za inteligentną? W 1980 roku John Searle, amerykański filozof, stworzył inny test. Zgadza się, sztuczna inteligencja nie jest koncepcją nową. Była rozwijana i testowana na przestrzeni dziejów. Zaproponował eksperyment myślowy zwany argumentem chińskiego pokoju. Przyjrzyjmy się mu nieco bliżej. Wyobraź sobie, że umiesz mówić po mandaryńsku, lecz twój znajomy nie. Twój znajomy wchodzi do pokoju wypełnionego symbolami i książką reguł. Książka reguł stanowi: gdy zobaczysz ten symbol, odpowiedz tym symbolem. Znajdujesz się poza pokojem i wysyłasz znajomemu wiadomość w języku mandaryńskim. Twój przyjaciel w pokoju nie rozumie mandaryńskiego, lecz postępuje zgodnie z książką opisującą zasady tego języka. Patrzy na symbole, rozpoznaje wzór i odpowiednio odpowiada. Kiedy otrzymujesz odpowiedź, możesz pomyśleć, że twój znajomy rozumie mandaryński, lecz w rzeczywistości postępuje on jedynie zgodnie ze zbiorem reguł, nie rozumiejąc języka. Celem tego testu jest udowodnienie, że wiedza i inteligencja to dwie różne kwestie. Podobnie jest ze sztuczną inteligencją. Maszyna nie musi znać mandaryńskiego, a mimo to jest w stanie rozpoznawać wzorce i odpowiadać na wiadomości. Być może ta analogia z mandaryńskim nie jest elementem twojego codziennego życia, lecz interakcja z wirtualnymi asystentami AI, takim jak Siri, już tak. Kto z nas nie poprosił Siri o opowiedzenie dowcipu lub podzielenie się jakąś historią? Ostatecznie systemy te konwertują nasz język na format, który są w stanie rozpoznać. Nieustannie szukają dopasowań w swoich bazach danych, lecz tak naprawdę nie rozumieją naszego języka. Spójrzmy na inny przykład. Wyobraź sobie, że nie czujesz się najlepiej i udajesz się do lekarza. Przechodzisz przez serię pytań zadawanych przez pielęgniarki. Od jak dawna czujesz się w ten sposób? Jak oceniasz swój ból w skali od 0 do 10? Sprawdzono również twoje parametry życiowe, a gdy w końcu zobaczył cię lekarz, powtórzyłeś wiele z tych samych informacji. Jest to powtarzalny proces, który pochłania czas i zasoby. Tak więc zrozumienie, na czym polega różnica między wiedzą a inteligencją, może pomóc nam usprawnić te procesy. Teraz wyobraź sobie drugą sytuację. Po przybyciu do gabinetu lekarskiego wszystkie te pytania zadaje system sztucznej inteligencji. Błyskawicznie analizuje Twoje odpowiedzi, rejestruje parametry życiowe i gromadzi wszelkie istotne dane. Zanim spotkasz się z lekarzem, system wygeneruje już wstępną diagnozę na podstawie rozpoznanych wzorców.
Usprawnia to cały proces, co sprawia, że lekarz może skuteczniej zająć się swoimi pacjentami. System ten działa w sposób inteligentny, identyfikując wzorce w zgromadzonych danych, przyspieszając tym samym proces diagnozy i leczenia. Nie sposób nie zauważyć, że wiedza i inteligencja, choć wzajemnie powiązane, zasadniczo się od siebie różnią. Wiedza polega na zrozumieniu otaczającego nas świata, natomiast inteligencja polega na wykorzystaniu tej wiedzy w nowy i innowacyjny sposób. Lecz jakie paliwo jest potrzebne do programowania? Co sprawia, że sztuczna inteligencja potrafi rozpoznać wzorce, przewidywać i uczyć się na podstawie wcześniejszych doświadczeń? Odpowiedź brzmi: dane.